Król dżungli odpoczywa w swoim naturalnym środowisku. A z nami Borys Mańkowski, który jest wychillowany, zrelaksowany na targach FIWE. E, jak samopoczucie?
E, Wyjątkowo dobrze, wyjątkowo zrelaksowany z racji na to, że sami widzicie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w towarzystwie cudownych konopi, także jak mam nie być wychillowany?
Borysie Tygrysie, kiedy cię zobaczymy w klatce?
Tak. No w tym roku na pewno.
Wiem, że przyjechałeś o czternastej, ale już o dziewiątej jednostka treningowa była zrobiona, więc nawet w tak zapracowanych, w tak zapracowanym grafiku zawsze znajdziesz czas na to, co najważniejsze.
No, numer jeden to jest trening, jak kiedykolwiek, gdziekolwiek, cokolwiek by się nie działo i po treningu mogłem sobie pozwolić na to, żeby tutaj przyjechać, bo w sobotę tylko jeden, na szczęście, więc właśnie tak jak powiedziałeś, zrobiłem go o dziewiątej, no i się zjawiłem tutaj.
Jak Wiosło i Bartosz się trzymają, dojeżdżają cię na treningach?
Oni zawsze trzymają się bardzo dobrze, <laughs> ja niekoniecznie się czuję zawsze bardzo dobrze, bo właśnie to, co powiedziałeś, dojeżdżają mnie czasami zbyt mocno i wtedy się czuję trochę zmęczony, ale trudno.
Jasne. Przed ostatnim K S W udało ci się potrenować z Tomkiem Dylakiem, który pokazał ci kilka efektownych i efektywnych akcji. Już wychodzą w ciemno?
No nie mogę ci powiedzieć, <laughs> czy wychodzą. Dopiero, dopiero zacznę mocne spary, to wtedy się dowiemy, czy wychodzą. Ale myślę, że wyjdą, bo to jednak mój styl.
Twój styl jest petarda. Będzie ten pojedynek z Asłanem, czy nie w końcu?
Nie mam pojęcia, są mowy o Aslanie, są mowy o Normanie, także zobaczymy, na kogo padnę.
Kogo byś wolał?
Ja powiem szczerze, że moim takim, ee, moim małym marzeniem, można powiedzieć, no małym, bo to jednak nieduże, jest to, żeby zrewanżować się <laughs> Parkowi w bardzo brutalny sposób. Później z racji tego, że po prostu mamy jeden jeden z Aslamem, no to wypada po prostu dać mu ten rewanż, bo, bo też go bardzo chcę, więc dać go z Aslamem, a później plan docelowy jest też wyjątkowo ambitny.
Jak bardzo się cieszysz z tego, że Gamer podpisał kontrakt z U F C? Asia Jędrzejczyk mu bardzo w tym pomogła. No i jedziecie, ryzykowna rzecz. Na początku miał osiem tygodni, potem miał siedem tygodni przerwy, teraz znowu będzie miał...
No to jest bardzo ambitny plan, yy, wymagający, także no wszyscy powinniśmy trzymać kciuki za niego dosłownie, wszyscy, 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 bo no mało, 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 mało jest takich zawodników w ogóle na świecie, którzy by się podjęli czegoś takiego w tak krótkim czasie. Także powiem tak, jeżeli Gamer to zrobi, czyli wygra, a wierzę w to, że wygra, no to rozbija bank w tym roku.
Powiedz mi, na ile to była faktycznie kontuzja Moicano i to zastępstwo Mike, Mike Browna, tak naprawdę Asia pewnie zasugerowała, na ile to tutaj, no bo wskoczyć do chyba najbardziej obstawionej dywizji w U F C na świecie jest cholernie ciężko.
Jest cholernie ciężko, ale nie w wypadku, kiedy masz siedemnaście zero.
<laughs> Bo umówmy się, pokaż mi drugiego gościa, który ma siedemnaście zero. Nawet jeżeli są jacyś podobni zawodnicy, którzy mają podobne rekordy, to myślę, że na całym świecie można ich policzyć na palcach jednej ręki.
E, Jeszcze Gamer powiedział tak, że tak naprawdę e, on się nie przejmuje e, tym pojedynkiem, ponieważ on się przygotowywał pod Szamila na początku, który ma stylistycznie bardzo podobną grę, e, więc tutaj te elementy zapasów, czy tych niewygodnych e, łokci, stójek chyba będzie, będzie no, jest przerobiony mocno ten.
No taka jest prawda, tak naprawdę Gamer jest bardziej przygotowany na obecnego zawodnika niż, e, niż na Mariana Ziółkowskiego, także, także to jest fakt, że on po prostu miesiącami się przygotowywał pod takiego właśnie, pod zawodnika tego typu, no nie miesiącami, zapomniałem, że to trwało parę tygodni, <laughs> ale, ale mimo wszystko.
Na Mariana. E, z- Dziękujemy Ci bardzo, Borysie, za wywiad. E, Zostawiamy Cię, chilluj dalej e, z Hemp Kingiem, e, a my lecimy robić dalej relacje.
No pochillowałbym sobie, ale widzę, że się uzbierała tutaj e, parę osób, także muszę wstać, porobić zdjęcia, więc koniec chillu, wracamy do roboty.
Dzięki serdecznie.
Dzięki, siema.
Jeżeli chcesz mieć klatę jak Borecki, zostaw suba i zostań z nami na dłużej.